Gdy się wstaje i na świat, rano porą wstaję i ja. Mama pomaga ubierać się, do przedszkola prowadzi mnie. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze z nami wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, przedszkole domem drugim jest.
Ukłonimy się ładnie. Usiądą dzieci na chwileczkę, usiądźcie. Zapraszam teraz Zosię do wierszyka babci dziadkowi. Proszę, Zosieńko, na środek ładnie. Ślicznie. Dzień.
Dzień babci i dziadka to jedna z ważniejszych dat. Niesiemy wam tyle kwiatów, ile macie lat.
Składamy.
Składamy wam tyle całusów, ile płatków kwiaty mają, by zapewnić ze szczerością, że wnuczęta was kochają.
Pięknie, Zosieńko. I teraz ustawimy się, dzieci, do grozika, tak? Do naszego tańca pani Kasia nam włączy. Czterolatki, Kasia będzie ósemka. Tak, ustawimy się ładnie, szybciutko. No, ustawiamy się ładnie. Proszę ładnie, obie dziewczyny. Proszę bardzo, czy ktoś nie ma? O, tu nasze dwie panienki. Tutaj jeszcze nie ma, proszę, Michałku, możesz tutaj z tym. Proszę, może za Melką. Tak. Oluś nie ma. Która tu panienka zatańczy z Olusiem? Która panienka zatańczy? Martynka? O maści los. Wyjdzie, że pani będzie musiała zatańczyć. Ale numery. Dobra.
Jakie fajne te dzieciary.
Nie ma sprawy. Chodź, Olek, będziemy prowadzić, trudno. Trochę tam dziewczynki może, no dobra. Pani Kasiu, proszę włączyć. Muszę lokator tutaj. Oluś?
Super.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele,
Uwaga! Lili, podskok!
Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi.
Ukłonimy się do partnera i do gości. Teraz wracamy na swoje miejsca. Tak.